Zastanówmy się tak filozoficznie, czy w ogóle istnieje wolna wola. Otóż mianowicie wolna wola jest kwintesencją wolności podejmowanej decyzji z perspektywy człowieka decyzji. No. Natomiast z perspektywy Boga, tak jakby powiedzieć to, nie ma wolnej woli, da? Bo Bóg jest Bogiem wszechwiedzącym, tak? Wszechpotężnym i wszechobecnym, da? Zna wszystko, bo to wszystko zaplanował, da? W związku z tym się nasuwa pytanie, czy człowiek może podejmować decyzje, wybory? Z perspektywy człowieka owszem, ale z perspektywy Boga nie. W związku z tym wolna wola jest kwintesencją przeznaczenia, da? Tylko i wyłącznie jest kwintesencją przeznaczenia danej jednostki, danej duszy, da? Danego losu. Da? I na tym się polega cała wolna wola. Jak teraz zapalę papierosa, da? Czy jest wolna wola? No jest. Zapalił się. Tak było przewidziane z wolną wolą. Mógł się nie zapalić. I też to by było przeznaczeniem jakimś. Na tym polega sens wolnej woli i przeznaczenia. Da?